Paweł Wilczak jako człowiek, taki nosiciel niesamowitego poczucia humoru. Przez długie lata byłeś tak postrzegany. Jak się do tego dzisiaj, z twojego punktu, w którym rozmawiamy, odnosisz?
Gwarantuję ci, że e, tak jak każda osoba ma takie momenty e, fajne i niefajne. Bywamy w różnych sytuacjach. Bywamy fajni, bywa, bywamy niefajni, szczęśliwi, nieszczęśliwi. I tylko jest e, umiejętność e, przetworzenia tego, jeżeli ktoś chce naturalnie, na, na scenę, ekran.
Mhm.
Kasia i Tomek to, to był taki stempel dosyć mocny, ale też ja bywałem złodziejem, policjantem, wiesz, chłopakiem z sąsiedztwa. Um, Zawsze z pokorą spoglądam na, na to, co jest na stole i staram się wykonać to najlepiej, jak potrafię.
Mhm. To, co dzisiaj obserwuję na ekranie po roli w filmie Krzyształowicza, odbieram jako uwolnienie się od takiego amplua.
Robiłem to z gigantyczną premedytacją.
Mhm.
Tak, tak.
Rodzinę macie?
Nie.
A widzicie, i już jest problem. Bumelka, dodawanie się z dziwkami. Szkoda.
Wie pan, ja jakoś wolę towarzystwo dziwek niż inteligentów. Nie wiem, co to, co się wydarzy, nie wiem, kto zauważy ten film. Chociaż ja uważam, że to jest faj, fajna rzecz, to, to co mnie spotkało dzięki Marcinowi.
Krzyształowiczowi, reżyser Obławy, pani z przedszkola.
Tak jest. A Jarkowi Bolińskiemu, który jakby no, trzymał to nasze wydarzenie i tak dalej, i tak dalej, wiesz.
Mhm.
E, co będzie, zobaczymy, no. Zobaczymy.
Adam Bajerski, który jest autorem zdjęć, potrafi się przyglądać twoim warunkom aktorskim. To, jak cię fotografuje w tym filmie, to też wydaje mi się bardzo sprzyja pracy aktora.
Wiesz co, my jesteśmy z tej samej szkoły.
Mhm.
Skończyliśmy łódzką szkołę filmową, o której ja będę zawsze opowiadał Z miłością. Um, no zasługuje na to, no po prostu. Adam zasługuje na to.
osiemdziesiąty dziewiąty rok. Kończysz szkołę filmową. Nie masz takiego wrażenia, że wtedy żyliśmy po tej transformacji ustrojowej w takich trochę złych, błędnych ustawieniach, wyobrażeniach?
Nie, nie, dlatego że e, ja myślę, że wszystko jest tutaj, wiesz.
Nie?
E, tu są marzenia, tu są wyobrażenia. E, I na, najfajniejsze jest to, że ma się styczność z mądrymi ludźmi. Ja miałem e, ten przywilej, tak.
Mhm.
Tak.
Wojciech Smarzowski, praca z nim, to jest chyba przedmiot zazdrości wielu twoich kolegów po fachu.
No wiesz co, to, to jest też, że wrócę jakby do, do, do tematu szkoły filmowej, którą kocham. My żeśmy tam się poznali z Wojtkiem, z wieloma...
Tam najpierw, najpierw był operatorem, prawda?
Tak, tak. Mnie jest dosyć trudno o tym rozmawiać, dlatego że ja Wojtka znam, wiesz, no, trzydzieści pięć lat czy coś takiego, wiesz.
Z innego etapu, tak?
I to jest ta, ta optyka jest troszkę ten, ale oczywiście to jest ważna osoba w moim życiu, zdecydowanie.
Mhm. Inna. No to ja się odważę na to najtrudniejsze pytanie, gdy o nim rozmawiamy. O marzeniach współpracy, na temat współpracy z Wojtkiem Smarzowskim. Dzisiaj każdy chce u niego grać. Czy ty sobie w głowie projektujesz takie wizje?
Nie, ja chcę się z nimi spotkać na kolację, wiesz.
Mhm, mhm, mhm.
To jest moje marzenie. <laughs>
Mhm. No i teraz y, mówisz o tym życiu, tak? Które jest y, ważniejsze niż przedsięwzięcia artystyczne.
Zdecydowanie tak.
A co trzeba w sobie rozwinąć, żeby mieć taki system wartości, taką hierarchię?
To nie jest do mnie skierowane pytanie.
No chyba jesteś autorem swojego życia.
Troszkę nie mam na nie wpływu. Nie staram się regulować tej rzeki.
Mhm.
Ja, ja nie mam marzeń chyba,
Mhm.
bo one się skupiają na bardzo prostych rzeczach tak naprawdę.
Hmm. Żeby być zdrowym, wiesz, żeby dobrze zjeść, napić się dobrego wina. Um, takie, proste.
Ja czekam na kolejne <laughs> elementy. Myślałam, że będzie jakaś kontynuacja, że przeniesiemy się na przykład w egzotyczne kraje, o podróżach, marzenia, nie?
No, wszystko. Damy radę.
Mhm.